Cześć, mówi do Was Angie. Mortal Kombat. Wymagania sprzętowe w wersji P C. Na początku lipca, po ponad dwóch latach od premiery na konsolach na P C, pojawi się długo oczekiwany Mortal Kombat w wydaniu Complete Edition. Twórcy komputerowej wersji udostępnili wymagania sprzętowe bijatyki. Czy by pokierować Skorpionem trzeba będzie mieć mocny sprzęt? Na szczęście nie. Mortal Kombat na P C uruchomimy nawet na kilkuletnim komputerze. Aczkolwiek smakiem obejdą się właściciele Windowsa X P. Aby cieszyć się pełną gamą detali, również nie trzeba posiadać pecetowego potwora. Sprawdźcie sami. W jednym z wywiadów szef nadwiślańskiego studia oświadczył, że wszystkie D L C do Wiedźmina Trójki Dzikiego Gonu będą darmowe, przynajmniej na P C. W wywiadzie udzielonym serwisowi Rock Paper Marcin Iwański, prezes Redów, podkreślił, że podobno jak w przypadku poprzednich części, wszystkie dodatki do Wiedźmina Trójki Dzikiego Gonu mają być darmowe. Jak mówi Iwiński, zaznaczył, że dla niego i jego ekipy pieniądze to drugorzędna sprawa, a liczy się przede wszystkim jakość. Nie ma co, szybko się uwinęli. dwudziestego siódmego czerwca startuje polska wersja Neverwintera. Dostaniemy osobnego klienta gry, a w środku soczyste polskie perełki typu specjalista w broni dwuręcznej i w pełni zlokalizowany dubbing, do którego rzekomo zatrudniono profesjonalnych aktorów. Przekonamy się sami. Bo wipe, zamkniętych testów czy robienia odrębnego serwera nie będzie. Zabawa będzie wspólna, tak samo wspólne będą ceny. Z tą różnicą, że jeden euro nijak ma się do jednego złotego. Ale to przecież nic nieznaczący szczegół. Czekamy na download.
E trzy dwa tysiące trzynaście już zakończone, ale ciągle pojawiają się informacje, które niekoniecznie znalazły wtedy drogę w mediach. Jedną z nich jest fakt powstania Metal Gear Online. Nie będzie to R P G, a raczej pewnie jakiś Momo F P S T P S na bazie superpopularnej serii. I na tym kończą się konkrety, bo nie znamy szczegółów daty, premiery, modelu płatności ani niczego innego. Gra ma powstać. Kropka.